Piotr ma ten, smarownicę. Do łańcucha.
Dobra. Nie no, dobra, jedziemy tamtą stroną. Łatwiej do przodu. Jechamy!
Ale teraz sobie pomyśl, jak tu lokomotywa stała, nie?
<laughs>
No.
Tak samo było.
Dwóch było pewnie dwie korby. Z jednej z drugiej normalnie.
Włączaj dwójkę!
Ojciec orbit.
No.
Na rowerze już nie pojedzie.
Którą wjeżdżamy? Które rowery?
Na środek wejdź.
Czekajcie, tam jest mój rower, to nie. Trzeba jechać dalej. Jedziemy na te rowerki piękne.
Patrz, tam jest rygiel. Jak skoczy, to już nie obrócisz.
Jeny, jeszcze tyle?
Nie no, zahaczą ten.
O co?
Cofnie. To jest...
Rygiel jest, nie? Do tego. Nie przejedziesz dalej.
No on jest chyba zablokowany. Zahaczy o...
Aha. No to dawajcie.
A to nie jest to?
Koniec.
Nie no.
Tak. Ja.
Ej, kręć się!
To jest hamulec.
Dalej państwo nie pojadą.
Nie pojadą.
Dobra, na to kręci, ja już mam dosyć.
Siadamy.
Do przodu, do przodu.
Tak, bo on skoczył, pojechał. Pojechał. Jeszcze.
I to jest najlepsza lekcja.
O! Kurde, teraz muszę zdjęcia robić.